W Rybnie odbyła się Wigilia Strażaków Ochotników. To ważne wydarzenie integrujące strażacką brać.
Zaczynamy cykl spotkań świąteczno-noworocznych. Dzisiaj jest moje pierwsze spotkanie. Mam przyjemność tu z druhami z O S P w Rybnie spotkać się. To już taka nasza polska tradycja, że zawsze w okresie grudzień, styczeń spotykają się druhowie, panie z koła gospodyń, samorządowcy w innych zakładach pracy, podsumowując miniony rok i myśląc to, co czeka w następnym roku. Oczywiście składając sobie wszelkie życzenia, pomyślności, z nadzieją, że następny rok będzie lepszy.
Z okazji zbliżających się świąt bożonarodzeniowych życzę naszym druhom i naszym dziewczynom, które służą w Ochotniczych Strażach Pożarnych, wszystkiego dobrego, spokoju, radości, wspólnego biesiadowania przy stole wigilijnym, kultywowania tradycji związanych z, z kulturą chrześcijańską i żebyście radośnie spędzili czas. Wszystkiego dobrego.
Ja im życzę jak najmniej wyjazdów do różnych zdarzeń, nie tylko pożarniczych, ale drogowych. I, i dzięki właśnie druhom społeczeństwo, mieszkańcy czują się bezpiecznie, ponieważ oni, oni często wykorzystują swój prywatny czas, czuwają nad tym, żeby mieszkańcom żyło się bezpieczniej.
Spotkanie było okazją nie tylko do integracji, ale również do przemyślenia wydarzeń mijającego roku, które dla wielu mieszkańców gminy nie były łatwe.